No siema, z tej strony Lotrus, a dzisiaj kolejny film, ponieważ wbiliście dwadzieścia pięć łapek w górę. Jeszcze na wstępie zapraszam na najlepszy serwer Discord w Polsce, link macie w opisie. Na serwerze Discord możecie między innymi zobaczyć ten poradnik w formie tekstowej. No więc przejdźmy do meritum tego filmiku. Dzisiaj Wam pokażę najlepszy sposób na zarobek na sam początek gry, czyli early game. Generalnie na Skyblocku są różne eventy, na przykład Spooky albo Jerry's Workshop. No i właśnie na tym Jerry's Workshopie się dzisiaj skupię. Więc tak, wystarczy, że sobie wejdziecie w kalendarz i zobaczycie sobie taką śnieżkę. I tutaj będzie pisać czas rozpoczęcia się tego eventu i inne takie. Generalnie to działa tak, że ten event, czyli ta cała wyspa, jest dostępna mniej więcej pięć sześć godzin przed, a gdzieś tak pod sam koniec tego czasu po prostu macie już ten Season of Jerry, a dokładniej Defend Jerry's Workshop. To jest ten taki event, że wulkan wybucha i musicie zabić takie magma cube, które na was lecą. No i po prostu chcą zabrać prezenty. No, nie będę się jakoś super w to zagłębiać. No to jest po prostu tak proste, że no nie ma o czym tak naprawdę powiedzieć. No i tak, jeżeli chodzi o ten event, on jest, on ma bardzo małe wymagania, żeby w ogóle do niego przystąpić, więc nie trzeba się jakoś super do tego przygotowywać. Niemniej jednak ja zalecam zakupić sobie kilka rzeczy, które są stosunkowo tanie, a spowodują, że zarobicie więcej pieniędzy. Przede wszystkim warto sobie kupić Snow Suit Armor. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy, mamy full set bonus, to jeszcze tutaj przejdę później do tego, bo to jeszcze equipmenty trzeba kupić. Jeżeli mamy full set bonus, to wtedy możemy sobie strzelać śnieżkami bez limitu. Widzicie, mam zero śnieżek, a i tak jestem w stanie z tego strzelać. Więc to jest taka jedna podstawowa rzecz. Druga jeszcze kwestia bardziej dla nas ważna, że za każdego pisa mamy gwarantowany plus pięć procent bonusowych giftów. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że pod koniec każdej fali, jak dostajemy te prezenty, mamy większą szansę na to, że dostaniemy dodatkowe rzeczy, dodatkowe prezenty. Więc dlatego warto mieć cały armor. Najlepiej jest kupić ten armor mniej więcej dwa trzy dni przed eventem i jeden albo dwa dni po evencie, bo wtedy zazwyczaj ceny spadają. No jak tutaj widzy-, widzicie, price paid, no jest stosunkowo niski, nie? dwadzieścia tysięcy, trzydzieści dziewięć tysięcy itp. itd. No i tak, taki armor polecam sobie zakupić. Warto jeszcze kupić sobie equipmenty, ponieważ one też gwarantują nam większą ilość giftów, jak sobie sami możecie zobaczyć. One nie są jakieś super drogie, ale niektóre akurat poszczególne części mogą drożeć, więc niekiedy trzeba sobie trochę poczekać, no i dopiero wtedy kupować.
E, no i tak, jeżeli chodzi o Jerry's Workshop, to tam będziemy mieli takie magma cube, które będą rzucać w nas fireballami i te fireballe będą nas odrzucać. No i cóż, moja propozycja jest taka, żebyście sobie kupili peta, który się nazywa Horse Pet, ponieważ jest on stosunkowo tani, a jak na nim siedzimy, to nie jesteśmy w stanie dostać knockbacka, więc po prostu e, nic nas nie będzie odrzucało. No i to tyle w sumie, jeżeli chodzi o taki podstawowy armor. To jest totalne minimum, żeby w ogóle móc przystąpić do tego eventu. No i wystarczy wam. E, Z kolei jeżeli macie już trochę pieniędzy zarobionych, bo na przykład jesteście po pierwszej fali i czekacie na drugą, możecie sobie zakupić coś takiego, co się nazywa e, Walnut. Proszę bardzo, lowest price. I możecie sobie kupić taki stack na przykład. Wiem, że to jest aktualnie dużo pieniędzy. W trakcie eventu powiedzmy, że to jest trochę tańsze. E, No i tak, receptura na Nutcracker Armor jest następująca. Jak sobie widzicie, Snow Suit Helmet y, i po prostu obłożone po bokach. No, receptura nie jest jakaś super trudna, więc myślę, że to sobie ogarniecie. E, Co daje nam ten armor? Dodaje nam plus dwa przecinek pięć procent szansy na dodatkowe prezenty na każdej części. No więc według mnie to jest warta inwestycja, w szczególności na sam początek gry, nie? Bo dzięki temu po prostu więcej zarobimy na późniejszych falach, a im wcześniej zainwestujesz w lepszy setup, tym więcej zarobisz później. No i tak, jeżeli chodzi o pety, no to horse peta możemy później zamienić na takiego peta, który się nazywa e, Reindeer. On dodaje nam też dodatkowy gift, y, dodatkowy bonus do giftów, więc warto go sobie ogarnąć. Tylko no właśnie, większość petów na aukcji no niestety nie będzie miało itemu, który się nazywa Shelmet, więc no niestety będziecie latać po tej mapie, ale no jest szansa, że po prostu wyhaczycie lepszą sztukę. E, wpiszę sobie Reindeer. Ok, rarity sobie damy Legendary. E, No i tak, jak widzicie, tutaj są głównie pierwsze levele. Pierwszego levela bym osobiście nie brał. Tu jest na przykład trzydziesty piąty. sześćset k, no zawsze coś, co nie? W zależności od sytuacji. Tu już są takie pety zdecydowanie droższe, bo na wyższym levelu. No i jeżeli macie kasę, możecie sobie kupić przedmiot, który się nazywa Shelmet. E, Aktualnie, jak widzicie, kosztuje trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy, czterysta tysięcy. Nakładacie go sobie na peta i wtedy macie anty-K B, więc po prostu nic was nie odpycha, a macie przydatny perk, czyli większą szansę na gifty. No w sensie dodatkowy procent na gifty. No i w sumie to tak naprawdę wszystko. Jedyne, co jeszcze musicie pamiętać, że E, macie łącznie pięć fal tych bossów i na każdej fali musicie zadać minimum sto damage'a, żeby dostać maksymalną ilość giftów. I pamiętajcie, tych giftów nie otwierajcie z innymi graczami. W sensie, jak ktoś wam da te gifty, w sensie kliknie na was prawym przyciskiem myszy i zechce, żebyście otworzyli, oczywiście otwórzcie, nie? Bo jest tam szansa na jakieś dropy, ale generalnie, jeżeli ty masz te prezenty, to nie dawaj im ich innym graczom, ponieważ zazwyczaj stracisz na tym pieniądze, a na samym początku gry chyba lepiej jest mieć jednak jako, jakąś stabilność. No i właśnie, przejdźmy sobie teraz do zarobków. Ja w międzyczasie też będę podczas tego filmu pokazywać wam różne klipy, ponieważ akurat tak się złożyło, że ten event był dzisiaj o pierwszej w nocy. No, między pierwszą w nocy, coś takiego. E, no i tak, e, mniej więcej wyszło na to, że na każdej fali byłem w stanie zarobić mniej więcej dwa i pół miliona. Też później ulepszyłem ten setup, nie? Więc, y, później miałem jeszcze więcej tych giftów. No więc, y, generalnie jak na etap early game'u, czyli no sam początek można powiedzieć dosłownie, to to są bardzo duże pieniądze. Za dziesięć milionów możecie już kupić sobie na przykład, y, Unstable Dragon Armor, możecie kupić sobie Rider Axe, y, możecie sobie kupić no naprawdę wiele fajnych rzeczy. Możecie też kupić sobie jakieś akcesoria. No i zainwestować w jakieś miniony na wyspie, żeby móc już powoli sobie progresować. Więc wydaje mi się, że Avengers Workshop jest jedną z najlepszych rzeczy. Oczywiście jest jeden haczyk, czyli A. Możecie zarobić tylko jednorazowo dziesięć milionów. To nie jest tak, że zarabiacie te dziesięć milionów przez na przykład dwadzieścia godzin. Tylko no niestety jednorazowa akcja, co nie? No i druga kwestia jest taka, że te eventy są o bardzo różnych godzinach. Tutaj na przykład kolejny event zacznie się w piątek, y, o godzinie czwartej piętnaście. Kolejny event zacznie się w środę o ósmej piętnaście. No więc generalnie to nie są zbyt przychylne godziny. Niemniej jednak jak wam uda się naprawdę trafić w super godzinę, to jesteście w stanie zarobić dużo pieniędzy, a to na pewno wam się przyda na sam początek gry. No i w sumie z mojej strony to by było chyba wszystko. Ja się z wami żegnam, no i cześć. Jak wbijecie znowu dwadzieścia pięć lajków, to mogę nagrać kolejny filmik, choć nie ukrywam, że teraz jak będzie środek tygodnia, to nie będę mieć aż tyle czasu. Niemniej jednak proponujcie, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, filmiku, ponieważ wiecie, ja naprawdę mogę nagrać dla was wiele rzeczy, ale chciałbym wiedzieć, co was tak naprawdę interesuje. No i tyle.